Cześć chłopaki! Jeśli macie problem z dobieraniem graczy, jak ten, to ten film na pewno wam pomoże. Przejdźmy więc do filmu. Przede wszystkim musisz zrozumieć, dlaczego występuje problem z dopasowaniem. Problem z dopasowaniem w emulatorze P U B G jest najczęstszym problemem, z którym boryka się każdy gracz emulatora. Kiedy grasz w grę P U B G Mobile na emulatorach, możesz napotkać ten problem cały czas, ponieważ graczy na emulatorach jest mniej niż graczy na Androidzie lub iOS. Następnie algorytm P U B G znajduje graczy emulatorów, aby dodać ich do twojej poczekalni i rozpocząć grę, ale z powodu małej społeczności graczy emulatorów, poczekalnia nie może się zapełnić stu graczami. Wtedy napotkasz problem z dopasowaniem w emulatorze P U B G. Najlepszy serwer do szybkiego dopasowania. Z mojego doświadczenia i wiedzy, jeśli jesteś z Pakistanu, wybierz serwer na Bliski Wschód, a jeśli jesteś z Indii, wybierz serwer na Azję. Nie przegap wniosków i moich osobistych preferencji na końcu filmu. Włącz dopasowanie według języka. To jest najważniejsza część. Wybierz pierwszy język hindi i wybierz drugi język jako pusty. Wtedy twój dobieracz zacznie działać szybciej. Postępuj zgodnie z tymi krokami, aby wyłączyć dopasowanie według języka.
Jeśli mecz nadal się nie rozpoczyna, przejdź do opcji matchmaking i wyłącz ją. Po tym algorytm P U B G doda graczy z dowolnym językiem do twojego lobby, więc gra rozpocznie się szybciej. Sprawdź swoje połączenie internetowe.
Upewnij się, że masz stabilne i niezawodne połączenie internetowe. Słaba łączność może prowadzić do problemów z matchmakingiem. Wybierz tryb gry Erangel lub Livik Event. Spróbuj grać w trybie Event na Livik i Erangel, ponieważ większość graczy gra w trybie Event. Jeśli odznaczysz tryb Event, to na pewno twoja gra będzie potrzebować więcej czasu na rozpoczęcie. Solo, duo lub drużyna, które
jest najlepszy do szybkiego dopasowywania. Z mojego doświadczenia testowałem tryby solo, duo i drużynowy. Uważam, że tryb drużynowy jest najlepszy do szybkiego dopasowywania, więc sugeruję grać w trybie drużynowym. Możesz także przetestować wszystkie tryby, aby znaleźć swój najlepszy tryb szybkiego dopasowywania.
Moja osobista rada. Jestem również graczem na emulatorze i jeśli gram w tryb rankingowy Livik, to zajmie to około dziesięć sekund, aby rozpocząć, a jeśli gram w tryb rankingowy Erangel, to zajmie to około jednej minuty, aby rozpocząć. Natomiast jeśli gram w inne tryby, takie jak Gun Game, to zajmie to cztery do pięciu minut, aby rozpocząć z powodu małej społeczności graczy na emulatorze. Moja osobista rada to grać w mecze rankingowe w trybie wydarzenia. Wniosek. Włącz dopasowanie według języka zgodnie z krajem. Graj na dobrym połączeniu internetowym. Graj w trybie wydarzenia na Erangel lub Livik. Staraj się grać tylko w drużynie, ponieważ jest bardzo mało graczy solo, duo na emulatorze.
Jeśli uznałeś ten film za pomocny,
Pełny. Nie zapomnij dać łapki w górę, a zasubskrybować mój kanał. Na moim kanale zamieszczam treści z emulatora P U B G Mobile. To wszystko na dziś. Do widzenia.